Halo, tu Robert. Wczoraj mieliśmy prelekcję dotyczącą zdrowia. Był pan od sportu, była pani kosmetolog, była pani Gądek i wszyscy nasi zebrani w jadalni na warsztatach. I tam, a było co omawiać. Tam był też poczęstunek. Mieliśmy jedzenie, smakowite rzeczy. I też pozdrawiam panią Klaudię oraz jej kolegę. Pani Klaudia też była na tej prelekcji, na tym spotkaniu. Ja jako, że nie jestem starszy wiekiem i nie mam 500+, bo ta prelekcja była skierowana tylko do starszych osób, ale też wziąłem udział. Tam też był konkurs, który zamykał właśnie prelekcja zamykała właśnie ten konkurs pod nazwą coś, co ma związek ze zdrowiem. I szczerze mówiąc, dobrze się bawiłem. Rozmawialiśmy później z panem od ćwiczeń, co mi wolno, a czego mi nie wolno. Mam nadzieję, że zrobię jeszcze jeden film. Będzie dłuższy. Robert.